No bonjour, dzień dobry, witam serdecznie, kurczę. Kolejny odcinek Eliminatorka właśnie przed wami i w sumie przede mną. Ja też nie wiem, jakie będą dalsze nasze losy, no ale co tam, widzimy się, hello, cześć wszystkim, z tej strony MLEKOLUD. Tak zaczynam, że potem nie wiem, gdzie wcisnąć moje cześć wszystkim, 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 tak, dokładnie tak, ale no, yy, udało się już chyba cały wstęp ogarnięty, słuchajcie, widzimy się znowu w Eliminatorze. No i te wstępy przez to są takie całkiem dynamiczne, że ja nie nadążam za nimi normalnie, wiecie, już się gra zaczyna, ja już muszę się szykować i takie okej. Dobra, ale wypaliło, słuchajcie, yy, zrespiliśmy się w dziwnym miejscu, w sensie wybrałem sobie to miejsce tutaj, żeby zobaczyć, czy tu jakieś w ogóle dropy się pojawiają. Byłem, no i nie ma, no cóż, a więc jedziemy dalej w takim razie. Yy, no i słuchajcie, chyba pierwszy odcinek Forzy na moim kanale w klasycznej rozdzielczości, najpopularniejszej, czyli szesnaście na dziewięć. Przetestujemy sobie, sprawdzimy, a wy mi napiszcie, czy wam to robi jakąś większą różnicę, czy wolicie tak, czy wolicie szeroką. Wiecie, mi jest wygodniej grać szeroką pod względem takim, że po prostu mam taki monitor i więcej widzę yy, pod względem grania, ale za to wygodniej mi jest wrzucać Forzę zwykłą, ponieważ szeroka przetwarza się ponad dwadzieścia cztery godziny, więc muszę dużo wcześniej planować filmik i kminić, żeby go wrzucić, bo inaczej się nie przetworzy, macie w słabej jakości go, dodatkowo się dłużej renderuje, no i wiecie, więcej jest z nimi zachodów, więc teraz sam nie wiem, jak ogarnąć. Na razie powrzucam troszeczkę odcinków w wersji szesnaście na dziewięć i sobie poogarniamy, popatrzymy, jak tam wam bardziej pasuje. No i słuchajcie, początek zapowiada się bardzo średni, ponieważ nie widzę tutaj żadnego sensownego dropu, ale jedziemy i szukamy w takim razie. Już wróćmy głową do rozgrywki bardziej, a nie, nie gadajmy już o takich rzeczach poza. No i słuchajcie, tutaj na razie jest cisza i spokój totalny, właściwie nie wiem, w którą stronę się udać i tak sobie jadę automatycznie w stronę tych naszych domków klasycznie, gdzie prawie najczęściej zaczynam i najwięcej z dropów po prostu. No i chyba to będzie dobra opcja, no coś w końcu chyba trafimy, nie? No gdzieś trzeba coś trafić, a właśnie, ja tu muzykę miałem włączoną, oh no, zaraz mi YouTube zdejmie filmik i się skończy, nie? Wyłączam tą muzykę, to jest słabe, że ta muzyka się wciska gdzie się da po prostu, nie? No na siłę, nawet jak się ją powyłącza wszędzie do zera i w ogóle, to no i tak będzie. O Boże, gdzie ja wjechałem? Come on, jedź, jedź, jedź! Realistyczny tutaj offroad robimy miniakiem. Myślałem w ogóle o takich odcinkach, żeby wrzucić taki pseudorealistyczny offroad jakimiś fajnymi autkami terenowymi, bez komentarza, tylko takie, wiecie, takie A S M R, dźwięki silnika i jazda po górach, wyznaczenie jakiejś trasy, filmik powiedzmy z pięć minut, jak jadę po górach, bo wiem, że to jest mega popularne za granicą. W Polsce nie widziałem czegoś takiego, może jest, może się na to nie natrafiłem jeszcze, ale no to by było chyba ciekawe. Dobra, słuchajcie, tutaj ktoś już coś podniósł, ale mamy też dwa dropy, trzy nawet, dobra, coś wybierzemy, coś się nam uda wybrać. Raptora nie bierzemy. Dobra, to jedziemy tutaj, cztery dropy nawet, what, no to jest najlepsze miejsce w ogóle. Dobra, od razu biorę Subaru, to z ósemkę, biorę to, to jest dobry początek teraz.
Lecimy tym. Nie no, no po prostu to jest najlepsze miejsce do dropów. Serio, nie ma co w ogóle się zastanawiać. Tutaj są same dropy, zawsze po prostu pełno. Serio, rzadko się zdarza, żeby tu nie było dropa. To jest najlepsze po prostu miejsce. Trudno, może monotematyczne, że ja stąd startuję, ale dzięki temu zawsze coś dobrego się trafi, a nie, że potem jeździmy, kluczymy, szukamy nie wiadomo czego. Nie, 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 nie. Trzeba jeździć tędy po prostu, zawsze, prawie zawsze. No czwóreczka już spoko, no jakoś teraz nic się więcej nie trafia, ale widzę, że tam też był dropik jakiś i tu jest też kolejny, co się dzieje? No naprawdę, idealna strona tutaj jest mapy pod względem dropów, nawet jak nigdzie nie ma, to tutaj raczej jakiś taki drobny nam się skapnie. Ale jak na razie, hmm, dropy dropami, czwórka to już jest samochód, który można by się ścigać mimo wszystko, więc ja bym poszukał sobie jakiegoś godnego przeciwnika. Wiadomo, dropy po drodze też sobie posprawdzamy, bo to jest ważna sprawa. Ale na razie to tutaj na drodze mi nic się nie chce ustawić. O, tutaj kogoś mamy. Dobra, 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 dobra. Jedziemy tędy. Jeszcze tam jest dropik. Pojedziemy, on może go podnieść w sumie. Więc obadamy sobie go na spokojnie. Zobaczymy, czy go podniesie. Jeżeli podniesie, no to będziemy wiedzieć, co właściwie, bo wyskoczy nam. Nie, golf, okej. Czyli ma wyżej niż drugi tier zapewne, skoro tego nie chciał podnieść, nie? To już taka tutaj drobna zależność. No dobra, okej, okej. Pojedziemy dalej w takim razie. W ogóle, mam jakieś... Nie wiem, skąd to się bierze. Przycina mi audio. Jestem ciekaw, czy teraz jak mówię, to mnie słychać dobrze. Mam taką drobną nadzieję. Jakieś mikro takie mam przycięcia audio w całym Windowsie, to nie tylko w grze. I troszeczkę mnie to trapi. Nie mogę namierzyć właściwie źródła problemu. Czy to są jakieś aktualizacje, czy to jakiś kabel niedopięty, czy o co tutaj może chodzić, to ja nie wiem. Ale ile tu jest dropów, słuchajcie, to też jest fajne miejsce. Tutaj widzę, że warto je zwiedzić. Więc objedźmy sobie te wszystkie dropiki tutaj po kolei. Yy, trójka Subaru, zawsze spoko. O nie, o nie, o nie, o nie, mamy problem, mamy problem, mamy problem, mamy problem. Trąbi, trąbi na nas. Dobra, zrespiliśmy się, ale on nas nie wyzwał, więc spoko. Dobra, jesteśmy do góry, tym sposobem zwiewamy od niego, nawet nie wiem, co to było, ale udało nam się uciec. Dobra, nicely done. Goni nas. Oh no, oh no. To jest Lambo. Nie wiem, jak ja mam je tutaj wyrolować naprawdę. O, przyjechałem przez te skały, nie wiedziałem, że one takie są. No dobra. Wyścignął nas Aventador na dziesiątym poziomie, właściwie nie mamy za bardzo szans. To, że on się tam wywrócił, to jeszcze nic nie zmienia zupełnie. Jak on pojedzie z tyłu i troszeczkę bardziej pod górę, to i tak to wygra. Jak na razie zrespił się ultra słabo, więc to by było kozackie, jakbyśmy to wygrali. Ale no nie, no ja nie widzę takiej szansy tak naprawdę. Chociaż wiecie, on teraz będzie miał spinę max, żeby mnie dogonić, a tu jest pełno drzew po drodze, więc może jest jakaś mikro szansa? Nie wiem, no zasuwamy ile sił w kołach. To by było tak śmieszne, jakbym wygrał czwartym poziomem z Aventadorem, że chyba bym po prostu skisł totalnie ze śmiechu, nie? Ale dobra, ja się muszę skupić, bo wiecie, śmichy, chichy, To ja nie wygram. Muszę się tutaj ogarnąć między tymi drzewami, żeby to przejechać szybciutko, bo to jest jeszcze półtora kilometra w linii prostej, co prawda, więc trzeba zasuwać. Ta strefa już całkiem się kurczy w ogóle, nawet się nie spodziewałem. Dobra, lecimy. Pozycja pierwsza na dwóch cały czas, ale on teraz, ja czuję, że on zaraz zacznie nas wyprzedzać gdzieś. Gdzieś się po prostu pojawi znikąd, moim zdaniem. Uwaga, czy to się uda? Jak to się <laughs> uda, to to będzie drugi najlepszy chyba odcinek po prostu. Uwaga. Uwaga, nie dojeżdża jeszcze, nie ma go, nigdzie go nie widzę po prostu. Chyba się uda, uwaga. <laughs> Oh yeah. No tak, to ja mogę wygrywać tutaj te rzeczy. On chyba nawet wyszedł, skoro jest your opponent. Co za jazda. Czwartym tierem wygraliśmy z dziesiątym. To jest nienormalne wręcz, jak mi na tych filmikach potrafi podejść tutaj dobrze yy, autko. No to jest niesamowite, te wyścigi są chyba pode mnie oskryptowane. No po prostu mistrzostwo. Dziesiąty tier kontra czwarty i to ja <laughs> wygrałem X D. Boże, koleś, ogarnij się, ćwicz, ćwicz, nie rób takich głupich błędów. Ja też, wiecie, nie, teraz nie mogę kozaczyć za bardzo, bo jeszcze wygry, przegram i co będzie, nie? Ale dobra, ogarnijmy sobie. Tutaj jakieś niższe tiery się ścigają. No dobrze, dobrze, niech się ścigają. My sobie pojedziemy tu posprawdzać teraz, wiecie, z dziesiątym tierem to ja teraz mogę sobie na spokojnie tutaj śmigać i ogarniać, co się dzieje, nie? Kurczę, jakie piękne to było zagranie z mojej strony. To no, coś, coś pięknego. Dobrze, że od razu pojechałem i tak trochę spróbowałem właśnie go ograć. Jego trochę wyrzuciło z trasy. Będzie się ścigał? Nie? Nie ściga się? No dobra. Nie wiem, czy go chwilę nie pomęczyć, wiecie, żebym nie spróbował wyzwać. Mm, czy on jest na to gotowy? I czy ja jestem na to gotowy? Wiecie, to nie ma pewności, że jak ja teraz z nim teraz pojadę, to wygram, bo tutaj w drzewach Aventador jest gorszy, przede wszystkim no skrętny mniej, na wyboje nieodporny, więc wiecie co, chyba nie będę się w to bawił i pojadę sobie na festiwal na spokojnie, tam sobie poczekamy na wielki wyścig może, może się uda mm, i będzie spoko, nie? A tak to zaryzykuję, z jakiejś głupoty przegram i co? A jednak Aventadorek spoko zawsze, nie jest to najlepsza dziesiątka moim zdaniem, ale też już spoko auto, no kurczę, szanujmy się, no takim samochodzikiem to ja bym mógł śmigać, daily driver. <laughs> Nie no, na co dzień to by było słabo jeździć chyba Lambo moim zdaniem. Niewygodne, to za niskie, nie no, gdzie tam zakupy, nie ma szans po prostu. Tesla, dla mnie moim marzeniem to była Tesla Model S, jeszcze Plaid najlepiej, chociaż ta kierownica do mnie nie przemawia, ale no taki daily driver to byłby ekstra, nie? Ładować sobie tylko w domu i potem jeździć za darmo wręcz, to by było super. No wiecie, z paneli czy coś to zawsze, <laughs> zawsze taniej wychodzi, nie powiem, że nie. No, ale to można na razie sobie pomarzyć. W każdym razie, słuchajcie, tutaj mamy jakiegoś przeciwnika. Czy on będzie nas chciał wyzwać?
Czy on nas będzie... Nie. O, będzie chciał! Co za ziomo? Okej, okej. Dobra, jedziemy. Czy przez środek nam będzie kazało? Nie, jedziemy bokiem. Lecimy bokiem wokół festiwalu. Jak na razie źle się dzieje. Bardzo źle się dzieje, słuchajcie. Może być tak, że to Lambo ma jakąś klątwę. Serio, <laughs> bo po prostu to było słabiutkie z mojej strony. Jest szansa, że ja to przegram tym sposobem, bo on sobie teraz wyleciał gdzieś do przodu. Co prawda chyba też w coś uderzył, bo widzę, że stoi w miejscu. Więc czym prędzej po prostu muszę tutaj lecieć, żeby to nadrobić. Nie wiem, jak ja tu wyrobię się z tymi zakrętami. O matko boska, dobra, zasuwamy. Dobra, gaz do dechy, chyba nam się jeszcze uda to wygrać. No, teraz już na asfalt i rozpęd. Ja nie mogę, ale adrenalinka. Mogłem jechać jeszcze asfaltem. Zostało dziewięćset metrów, nie dogonię go. Czy on ze mną piątką wygra? To jest klątwa Lamborghini. To jest klątwa Lamborghini, po prostu. Tyle powiem. Uwaga, uwaga. No nie, udało mu się. Co? No. Nie no, ewidentnie klątwa Lamborghini. No nic, widzimy się w następnym. Niesamowite po prostu była ta porażka. Nadal nie mogę po prostu tego przeżyć, ale trudno. Jedziemy, teraz się respimy w naszym klasycznym miejscu. Jest już jakiś dropik, tylko tam też jest jakiś gagatek, więc podjedźmy szybciutko. To będzie niski poziom, bo on go w ogóle nie podniósł, więc no właśnie, troszeczkę zignorował. My też zignorujemy mimo wszystko ten dropik i pojedziemy sobie w inną stronę w takim razie. Raczej na razie tu będzie zlot miniaków, więc nie ma co się bać, ale no nie mogę przeżyć tego, co się stało tam. No nie, no to była masakra. Ale cóż, dobra, jedziemy dalej, teraz to ugramy, albo nie wiem, chociaż dobrze sobie pogramy i będzie fajnie. I słuchajcie, tak sobie myślę o tych moich przycięciach audio i bardzo, bardzo mocno zastanawiam się, czy to nie będzie czasem kabel od mikrofonu, ponieważ jak nim leciutko poruszam, to często mi wyskakuje, że odłączono i podłączono jakieś urządzenie. Więc może być tak, on przebiega mnie z tyłu tak kompa mniej więcej, że się bardzo mocno nagrzewa od wylatującego ciepłego powietrza i robi się dosyć giętki. I nie wiem, czy po prostu w środku jakoś się tam coś za bardzo nie yy, zepsuło, nie wiem, ekranowanie padło, że tak powiem, w sensie nie jest dobrze odizolowany czy coś, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, zobaczymy. Właśnie nie padło ekranowanie, tylko ekranowanie jest chyba złe. Tak mi się wydaje, ale no nie wiem, nie, nie będę się mądrował, bo się na tym nie znam. W każdym razie y, muszę to ogarnąć, y, tak żeby nie było problemów. Mam nadzieję, że nagrywając to w tym momencie będzie mnie słychać dobrze. Ja sobie to oczywiście sprawdzę w postprodukcji, czy nie ma żadnych przecinek. Miejmy nadzieję, że nie, jak już to jakiś taki mikro raz, trzy, dwa i to wszystko, a nie, że teraz na przykład mówię jak robot, wiecie, ja się wam produkuję, a tak naprawdę to nawet nie ujrzy światła dziennego, więc nie wiem, po co to mówię, bo wtedy i tak by tego nie było nigdzie <laughs> i byście o tym nie wiedzieli. To jest dopiero paradoks. No dobra, mamy tutaj kogoś. Miniaka.
Mini Piccolo. No proszę bardzo, jedziemy w tą stronę, to jest wyścig, kurczę, o drugi tier, a nie jakieś dziesiątki, czwórki, ósemki. Lecimy, to jest poważny wyścig, mini kontra mini, kupa kontra kupa. Tak nazywa to Lucek i tak też zrobimy, wygramy sobie wyścig na miniaka. Myślę, że nawet bezproblemowo, chociaż jak nas tutaj tak pozarzuca, to jeszcze się możemy zdziwić w sumie tutaj nie raz, ale zobaczymy. Jedźmy sobie w takim razie czym prędzej. I teraz tak, tutaj są te ogrody. Te ogrody przydałoby się myknąć tak trochę od boku, żeby tutaj się nie władować w jakieś hopki, nie wiadomo jakie tereny, tylko boję się, że tutaj będzie woda. Nie, jest idealnie, no pięknie tu prześmignąłem sobie wzdłuż, po brzegu i nie muszę się haczyć ani o ogrody, ani o wodę. Więc super, dobra, ale zostało w ogóle jeszcze prawie dwa kilometry, więc kawał drogi. Wiedźmy sobie, nie, dobra, nie wjedziemy na mostek. Jedziemy przez wodę już tutaj, agresywnie. Ciekawe jak ten mini, który za nami gdzieś tam pojechał, <laughs> pewnie już zniknął, w ogóle go nie widzę tutaj. No cóż, dobra, nie będziemy kozaczyć, bo zaraz przegramy, jeszcze się yy, smutno tutaj yy, zdziwimy. Więc jedźmy tutaj sobie, ogarnijmy lewo, prawo. Już blisko w sumie, więc podjedziemy na spokoju. Kurczę, no <laughs> tym Lambo jakbym nie walnął w to drzewo, to bym bez problemu wygrał. No ale cóż, bywa i tak, trzeba to przeżyć. Czy to jest do góry? Czy to jest do góry na torowisku? Nie, już myślałem, to by było dzikie, straszliwie, jakby trzeba było tak ugrać, żeby wjechać do góry. Ale nie, w ogóle chyba nigdy dotąd nie miałem wyścigu, to jest chyba pierwszy raz tutaj, więc ciekawe, ciekawe. No dobra, co nam za dwójka tutaj trafi się, to nie mam pojęcia, raczej żadnej dobrej nie ma, więc obojętnie. Dawać mi, dawać, galancik, niech będzie ten galant, a co? Ej, jakiś dropik tam był chyba. Chyba jakiś dropik tutaj był. Jest, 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 jest. Gdzie jest ten dropik? Tam na tym budyneczku, dobra. Musimy tam pojechać, bo właściwie nic lepszego do roboty nie mamy. To jest poza strefą, ale w minutkę dwadzieścia dwa to jeszcze jest do... O, i tam jest kolejny, dobra, tutaj trochę dropów widać, więc wykorzystajmy to i podjedźmy tutaj do jednego, do drugiego i z powrotem tam do strefy. Ten nawet jest w sumie w strefie, więc spoczko, ten niestety, ale chyba na pograniczu, albo nie, nie, nie. Dobra. O, no i to są dropy, no słuchajcie. No i warto tutaj było jechać, no. Dobra, teraz to możemy sobie grać. Z szóstką to już będziemy pokonywać ludzi. Bardzo dobry bowlerek, bardzo fajnie będzie się nim raczej śmigało, więc spoko. Podjedziemy sobie po tego dropa, ale wątpię, żeby to było coś lepszego niż ten bowler. To jest fajne autko offroadowe, takie całkiem zwinne, nie za duże też, więc mega spoko. No nie, no tutaj Lancia Delta na trzecim to podziękujemy uprzejmie, ale podziękujemy. Yy, dobra, przejedźmy sobie tutaj, ciach, okej. Czyżby mikroprzycięcia? Nie mam pojęcia, nawet trymuję. <laughs> No nieźle. Dobra, jedziemy pod górę. O, ciężko, ciężko tutaj jechać. Hop, hop, dobra.
I rozejrzyjmy się. O, okej, tutaj mamy dropa, widzimy. Obok. Nawet dwa dropy. Dobra, spróbuję się tutaj dobrze wybić jakoś. O, no nie tak źle w sumie. I złapiemy trakcję. Gaz do dechy. I no to nie było dobre, ale wyratowane, <laughs> więc spoko, nie jesteśmy na dachu tak jak Lambo. Niestety. Yy, dobra, tu jest galancik, to go w ogóle na to nie patrzymy. Już mieliśmy galanta, posłużył nam dobrze, żeby dojechać do <laughs> innego dropa, no cóż. A teraz tutaj gdzieś, coś mi tutaj gdzieś migało, ale nie pamiętam do końca gdzie. Hmm. Gdzieś, halo, gdzieś tutaj, nie? Na górce? Z górki powinniśmy widzieć to chyba. Dobra, podjedźmy sobie. Wow, on ma taki fajny dźwięk od przodu w ogóle. Nice, nice. Nie spodziewałem się, że tak go będzie słychać. Dobra, ale tutaj jakiś drop powinien być. To, tamten to jest galant, a to coś miało być. No cóż, dobra, nie ma tego dropa, więc pojedziemy sobie tędy. Po prostu, nieważne gdzie, ważne, że przed siebie. Pozwiedzamy te tereny, wjedźmy sobie na tą górkę. Andrzej Duda z nami gra nawet, więc to jest poważna gra, słuchajcie, musimy się słuchać. Mm, wiecie, z prezydentem to nie ma przelewek. <laughs> Dokładnie tak, ale no nie no. Wygrajmy z nim najlepiej, to w ogóle będzie śmiesznie. Obalmy ten, wiecie. Wygrajmy po prostu, tyle powiem, nie będę się tutaj politycznie y, udzielał. Wydaje mi się, nie, że nie, to nie na miejscu. Dobra, mamy tutaj dropik, jedziemy po niego. Come on, tym bowlerem tutaj się trzeba przycisnąć przez te drzewa. O, dobra, może być i tak. Tak też przejedziemy i... No piątka też spoko, Ram Rebel, ale no jak ja mam szóstkę, to no nie będę przecież tego wybierał, nie? Wiecie co, teraz chyba już pojadę w stronę przeciwników, bo ile można tutaj się kręcić w kółko bez żadnego wyścigu, to jest żadna gra, więc podjedźmy sobie. Ej no, come on, rozwal się, albo przejedź. No co jest? Ej, bowler, co ty taki słabiutki? Come on, gaz do dechy. Tam jest jakiś jeden osobnik, tutaj przed nami też coś widać. Ło, tam jest więcej ludzi, dobra, tam sobie podjedziemy, między owcami prześmigniemy sobie i trzeba się tu rozejrzeć, czy oni są chętni na jakieś może małe, drobne wyścigi. No sprawdźmy, sprawdźmy tego, co?
Turn around when it is safe to do so.
Okej, ja myślę, że musimy jechać w tą stronę. Dobrze myślałem, no kurczę, nie ma co się dziwić, bo... Bo tak idzie strefa, tylko boję się, że on zdąży się rozpędzić do tego czasu i mnie dogoni. Muszę lecieć po prostu przed siebie, bez żadnego zakłócenia, najmniejszego po prostu. Idealnie przed siebie i nie uderzyć w drzewo i dzięki temu wygramy. Jak o coś zahaczy? O, on zahaczył o coś. Dobra, to wygramy. Bierzemy audiczkę. Nice No tak się robi właśnie w tej gierce, no nie? Dobra, <laughs> nice. Tak można grać. Dobra, wracamy na wyższe, to, wyższe tory, wyższe tiery. Urus czy Audi? Audi, Urus jest... On ma klątwę. Urus ma na sobie klątwę, jego nie bierzemy, bo nim się zawsze przegrywa. Tyle wam powiem, naprawdę. No, tak mój kumpel miał kiedyś, powiem wam, no. Więc ja wierzę w tą klątwę. <laughs> W sensie widziałem na własne oczy. Tyle mogę wam powiedzieć. Kiedyś musimy złamać tą klątwę Urusa, ale na razie to sobie ogarnijmy tutaj yy, Audi R S sześć. To jest fajniutkie auto, chętnie bym je przyjął mm, tak na żywo. Jak chcecie mi je dać, to ja chętnie przyjmę, więc spoko by było, nie? Hmm, dokładnie. Yy, dobra, tam przed nami ktoś bardzo sprytnie zwiewa w ogóle, więc nie wiem, czy warto go gonić, jak on tak zasuwa. Jak on tak będzie zasuwał w wyścigu, to wiecie, no trochę mi się to nie będzie podobało. No, zaparkujemy tu sobie. I koniec. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc... Nie no, żartuję, dobra, jedziemy dalej. <laughs> Come on, znajdźmy jakiegoś godnego przeciwnika. Włączmy sygnały. Wow, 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 ale się tam ktoś glitchował. Widzieliście, jak on latał krzywo w ogóle do góry nogami? Co to było? Masakra. What? Kolejny, co się dzieje? Są jacyś cheaterzy chyba na sesji. Wszyscy się ścigają. Tutaj jeden należy do eliminat... eliminatów. Okej. No proszę. Eliminat to chyba ten, co jest wyeliminowany, nie? To chyba trochę słabo, chociaż nie wiem. Może nie, może to jest eliminat, to ten, co eliminuje. No nie będę się mądrował, ale dobra. Przejdźmy sobie tędy, bo tutaj widzimy jednego gracza samotnego. O proszę, w lesie, na grzyby sobie pojechał, pewnie jakimś Volkswagenem. Yy, chilluje sobie w lesie i się próbuje schować, a tu wściekłe Audi R S sześć go zaraz będzie gonić, <laughs> naprawdę, tylko się poodbijam od tych wszystkich drzew. Dobra, full rozpęd, widzę, jak tam coś się przesmykuje między drzewami, lepiej niż ja mu to idzie, więc może lepiej jak go nie będę gonił, ale nie, no, no trzeba zaryzykować, w wyścigu mi się inaczej jedzie niż tak w ciemno, wiecie? To tak działa, na stówę. <laughs> Dobra, jedziemy, zaryzykujemy. Pyk na ręcznym. Czy to jest... Mm, bowler? Nie, nie bowler, tylko to jest z Final Fantasy chyba samochodzik, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, spróbujemy go dogonić, on tutaj gra z nami w kotka i myszkę. Yy, tak, to jest Quartz Regalia chyba. Tak, o to auto mi chodziło, zobaczymy. No Quartza teoretycznie dałoby się pokonać, ale tak jak on jedzie jak zwariowany, to nie wiem zupełnie, co on zrobi. Nie, to nie jest Quartz, to jest, to jest Porsche chyba. Cayenne. Tak, chyba tak. No dobra, podjedźmy do niego troszeczkę bliżej. Sprawdźmy, co ma nam do powiedzenia. Kurde, no nie mogę go dogonić, wiecie? Normalnie nie podoba mi się ta taka kolej rzeczy. Chyba nie będziemy go ścigać, gonić, skoro wiecie, on nam zwiewa szybciej niż, niż my go możemy dogonić. Chyba nie ma co tamto. Dobra, tu jest przed nami ktoś. Tutaj, tutaj, tutaj.
Okej, to jest Audi R S sześć, z tego co dobrze pamiętam. To jest niższy tier, więc możemy podjechać, pyknąć go. Yy, dokładnie Audi R S sześć kontra Audi R S sześć, czyli pojedynek czterech yy, okręgów. No, olimpijski prawie, tylko tam jest pięć, nie? <laughs> Ale no, razem tworzymy dwa i pół, nie, półtorej olimpiady z naszymi kółkami. Bez sensu to mówię, ale Audi R S sześć z roku dwa tysiące szesnastego, jeśli się nie mylę, wygrało z starym Audi R S sześć. W tym momencie piękny wyścig, ósmy tier przed nami, zaraz się ujawni, więc super. Gallardo Spider, okej. Z piętnastego, poprawka, to jest Audi R S sześć z piętnastego. Jakby z szesnastego pewnie wyglądało tak samo, ale niech będzie, że z piętnastego. Okej, goni nas tutaj ktoś, znaczy jedzie obok właściwie nas i chyba się wystraszył i nie wyzwał nas, ale uhuhuhuhu, tutaj jest dziesiątka, ta dziesiątka kogoś goni, ja się chyba nie będę w nią, z nią bawił, ale widzicie, o, okej, mamy Final Showdown. I przycina nam dźwięk, to też niedobrze. Niedobrze, niedobrze, dobrze. Mm, dobra. Musimy się rozejrzeć. Ja się chyba ustawię w tym miejscu, czyli tak jak mniej więcej teraz jadę i w lewo. Yy, ja się cały czas boję, że przycina ten dźwięk. Oby tak nie było, naprawdę. Proszę, proszę. O, patrzcie, to jest cały czas to Cayenne, ten Porsche Cayenne chyba. Więc nieźle mu się udało uciekać. Chyba to jest Porsche Cayenne, ale z tej odległości ciężko mi stwierdzić. Dobra, jedziemy do celu, jedziemy przed siebie. To nie jest Cayenne, to jest piąty? To jest Macan, okej. Serio będziesz mnie spychał, ziomek? Serio? Jak można... No nie, no graliśmy z cheaterem na stówę. Na stówę graliśmy z cheaterem, ja widziałem, jak on się teleportował i teraz od razu wygrał. Co za ziomek, masakra. Pierwszy raz chyba grałem z cheaterem tutaj. No proszę, tak się właśnie gra tutaj z cheaterami. Nie polecam serdecznie ziomka w ogóle. No cóż, no cóż, zakończmy to pasmo nieszczęść. Było spoko, były fajne wyścigi, te dwa albo trzy były naprawdę potężne wyścigi. Na końcówka widzicie, no nie, tfu, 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 serio, oby mu, nie wiem, oby mu skraszowało gierkę czy coś, no trochę niemiło, ale no słuchajcie, to jest cheater, więc nie można się z nim tutaj bawić, nie? Dobra, słuchajcie, no niestety nie udało się, ale to by było na tyle w tym odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolej-, i do kolejnych odcinków z Forza Horizon cztery i różnych innych gierek. Na razie!